Tararam. To był proces. W ogóle cieszę się, że pytacie.
Za 600 w lewo.
<laughs> Ale mamy światełko. To jest oświecenie, to jest moment chwały. Jak już ostatnio wspominaliśmy, przyjeżdżając do Warszawy, pani z pierwotnego mieszkania nas wystawiła. Co prawda zwróciła nam kaucję, ale zafundowała nam dwutygodniowy pobyt u Karoliny na kanapie, który swoją drogą był dla nas bardzo, no po prostu nam uratowała tyłki <laughs> i bardzo się cieszymy, że mogliśmy u niej nocować przez 2 tygodnie, no bo już nie było powrotu, w sensie ja po prostu zaczęłam pracę, więc musieliśmy gdzieś nocować. Rzeczy wszystkie mieliśmy w busie,
A później u Mariki.
a później u Mariki mamy zdjęcia, tutaj Wam wrzucę, żebyście zobaczyli, i filmik też mamy, jak to się zjechaliśmy po
I filmiki mamy przecież, no.
Skręć w lewo.
prostu
Następnie skręć w prawo.
na chatę, a dokładniej na poddasze do Mariki. Marika była kolejną osobą, kolejnym naszym bohaterem <laughs> w tej historii. I po tych 2 tygodniach i no, szukaniu takim naprawdę cały czas w zasadzie, bo ja i w pracy coś przeglądałam, i Paweł przeglądał, i po pracy cały czas szukaliśmy tego mieszkania. No my mieliśmy takie wymagania, żeby był garaż lub miejsce parkingowe, żeby było no, zadbane mieszkanie. I co jeszcze?
No i ładne, no i nowe.
No i w budżecie, w sensie nie mieliśmy ponad 4000, tylko bardziej bliżej 3000 za wynajem.
No i w budżecie, tak.
No i też wiadomo, żeby nie było 10 kilometrów od pracy. Albo właśnie z fajnym transportem, tak? Autobusem. W międzyczasie też nas zdążyli inni agenci wystawić i nam podziękować po prostu, bo też trochę rynek wynajmu w Warszawie się zmienia i robi się trochę castingi.
Bardzo szybko, bardzo szybko też znikały te oferty.
Tak, tak.
Nawet jak już mieliśmy coś upatrzone, byliśmy umawiani, to chwilę później się okazywało, że no jednak, że już ktoś inny ogarnął.
Że już inna para, nie? Więc bardzo szybko znikały, już my się też frustrowaliśmy bardzo. Już w sumie byliśmy umówieni na jedno i to mieszkanie, na które byliśmy umówieni, nie było idealnym mieszkaniem, ale już stwierdziliśmy, że nie znajdziemy idealnego. Po czym ja, to była sobota albo w niedzielę, w sobotę wieczorem, nie?
W sobotę.
To było tak, w sobotę wieczorem.
Tak, no bo byliśmy na poniedziałek już umówieni, w zasadzie mieliśmy być umówieni na podpisanie umowy.
Tak, i ja w sobotę wieczorem już byłam taka zrezygnowana, a mówię, dobra, zerknę ostatni raz na tego OLX-a. Może coś wpadnie. No i wpadło i zostało. <laughs> I po prostu się zakochałam w tym mieszkaniu. Zadzwoniłam od razu w sobotę wieczorem do właścicielki. No i w zasadzie to chyba niedaleko po wrzuceniu przez nią tego ogłoszenia ja zadzwoniłam.
Na szczęście jeszcze nie zdążyła go wynająć.
No i się od razu... Tak, nie zdążyła go wynająć. No, umówiłam się od razu na niedzielę na oglądanie, najlepiej na podpisywanie umowy. Ja już bym <laughs> najchętniej podpisywała tą umowę. No, a jak już poszłam, zobaczyłam je. Okazało się, że jest przepiękne, nowoczesne. W ogóle jesteśmy pierwszymi lokatorami w tym mieszkaniu, bo jest świeżo po wykończeniu.
W zasadzie przed nami mieszkał tylko pan, który robił kuchnię i łazienkę pod wymiar, a później córka właścicielki robiła tam urodzinki.
Który robił kuchnię, w sensie pan stolarz. Tak. Tak, robiła urodziny.
No i później my byliśmy.
No, więc jesteśmy pierwszymi lokatorami i w ogóle właścicielka jest tak świetną kobietą, tak jest taka miła i w ogóle, no taka, że po prostu poszłabym z nią na kawkę i plotkujemy sobie, bo ona pracuje w jakiejś tam sortowni ciuchów chyba, tak zrozumiałam, i mi proponuje jakieś fajne łowy. No także super. I nam w ogóle zrobiła bardzo okazyjną cenę, bardzo fajną cenę nam zrobiła, bo jej po prostu zależało, żeby tam, jak na ten standard, bo jej zależało po prostu, żeby to byli fajni ludzie, także bardzo dobrze trafiliśmy, naprawdę.
No jak na ten standard.
Warto było czekać. Czekaliśmy w sumie miesiąc na znalezienie tego mieszkania, bo 2 tygodnie u rodziców, u teściów, a 2 tygodnie właśnie u Karoli, także w sumie miesiąc czekania, ale bardzo jesteśmy zadowoleni.
Miesiąc.
No i co? I teraz nas czeka po prostu przeprowadzka. Musimy kupić dużo rzeczy, bo to jest mieszkanie, mówię, nowe. Tam w zasadzie to za dużo mebli nie ma, bo właścicielka mówiła, że po prostu nie wiedziała, co kto będzie potrzebował. To jest dzisiejszy challenge Pawła.
To też jest dobre.
Sprawdźmy, na jakim jest etapie.
Zaczekaj, no
Na takim etapie jest właśnie.
o, widzisz, mówiłem?
Ale jeden segment już stoi. Jeszcze będą takie dwa.
To jest co dwa.
Dwa takie segmenty.
Stoi, ale jest jeszcze pusty w środku.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Znalazłam tą szafę na OLX-ie i kurde, przyklejają mi się do kapci te wszystkie rzeczy. I od razu, znaczy w zasadzie to nie od razu mi się spodobała, bo na zdjęciu miała inny kolor i to zdjęcie było takie od boku, ale stwierdziłam, że jest fajna, bo tam od góry jest podświetlana. Więc jak zobaczyłam to podświetlanie, no w sumie możesz zademonstrować, to uznałam, dobra, ta szafa jest spoko.
Mogę pokazać? Czekaj, czekaj. Tak, tylko czekaj. Kabelki trochę.
Boże, to jest w ogóle... Ja muszę to rozjaśnić.
No to jest jakby wersja robocza, tak?
To jest w ogóle jakaś czarna magia.
<laughs> No wersja robocza.
No, od razu widać twój palec, ponieważ szafa była już okupiona krwią.
Kabelków. Nie będę pokazywał, bo...
<laughs> Okej, zrób demonstrację. Demonstration.
Uwaga, demonstruję. No tak brzęczą fajnie.
Oświecona półeczka. I tam też jest ledzik. I w tej środkowej też będzie?
No w każdej jest, tylko muszę to dobrze podłączyć.
W każdej jest. No i to jest taka ogromna, przeogromna szafa na całą szerokość.
Mamy wszędzie LEDy, w ogóle to jest sztosowe, że pod sufitem mamy LEDy.
<laughs> No, tam też. Ogólnie mieszkanie też pokażemy, jak się trochę tutaj ogarniemy z tym, ale tak, Paweł skręca tą szafę i ja podziwiam na maksa, ponieważ ja już bym się poddała milion razy.
Dobra, załączę.
Ale strasznie się jaramy, bo pierwszy raz będziemy mieć taką porządną szafę z tyloma szufladami. Boże, strasznie, strasznie się cieszę. No i w ogóle to była bardzo fajna okazja, bo ta szafa kosztowała 200 na OLX-ie, po prostu...
Ale dla mnie ma już wartość 1000.
No wiem, no bo się narobiłeś przy niej.
Mój czas poświęcony.
Hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Hejo, meldujemy się z trasy po materac. Jest prawie 11 w nocy. Paweł bierze antybiotyk. Jesteśmy przemęczeni, ale na czymś trzeba spać. I znaleźliśmy materac w prawie idealnym stanie, a w bardzo fajnej cenie. I jedziemy go odebrać. Chcemy go już przetransportować i mieć już odhaczoną szafę i łóżko z materacem. Także tak. Paweł jest ledwo żywy.
W trybie stand-by.
W trybie standby. No ale tak, jakoś
Podłoga jest kiepska.
musimy dać radę z tą przeprowadzką.
Za 400 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Mamy jeszcze pół godziny do tego pana. Ale pan powiedział, że do 12 w nocy możemy podjeżdżać, także ewidentnie jest typem sowy, jak to się mówi?
No, nocny ma.
Nocnym markiem. Warunki, jak widać, nam nie sprzyjają.
Update jest taki, że jesteśmy razem chorzy.
I cała rodzina też.
I cała rodzina. Poszło falowo, ale przynajmniej mamy materac. Pokażę Wam, uwaga, tutaj stanie się teraz światłość. No, więc mamy materac, mamy na czym spać, mamy łóżko. Ojejku. Tak, tu jest łóżko, jest materac, szafa jest złożona, więc można powiedzieć, że sypialnię mamy załatwioną, tylko jeszcze trzeba do tej szafy coś powkładać, żeby było fajnie. W międzyczasie pozamawialiśmy dużo rzeczy potrzebnych, typu zestaw sztućców, czajnik elektryczny. Co w tych paczkach jeszcze jest? Chlebak, suszarka, aha, do naczyń.
Chlebak, suszarka do naczyń.
No, także zrobimy unboxing. Ale najpierw kawkę sobie zrobię chyba. Już dojrzałam do kawki.
O.
No, to dobry znak. To nie wiem, co to jest.
To są moje kółeczka.
Jakie kółeczka?
Do mojego krzesła, którego nie chcesz.
A, to mało sexy.
Którym gardzisz.
A, tu są te sztućce, które już częściowo wypakowałam.
No właśnie, czemu częściowo?
No jeszcze tutaj zostały te.
A, no widzisz.
No, ale bardzo fajne w ogóle, polecamy serdecznie.
Czyli to brakujący zestaw.
Firma Tadar. Fajne, takie są ciężkie i...
No ja się zastanawiałem, gdzie jest jedna łyżka.
No to już wiesz.
No.
A to co to jest? O, to jest chyba mój czajniczek.
No, wygląda.
Ponieważ jest widoczny kolor różowy. Wow. Ale piękny. Jest taki pastelowy. Pastelowy, pastelowo-różowy czajniczek. Śliczny. Uwaga, czy będzie skrzypiał? Nie.
No nie, no kosztował.
No, nie kosztowało aż tyle.
Tyle, że nie. Kosztował to.
Nie, kosztował 170 zł, a w Media Expert te czajniki skrzypiące kosztowały tyle samo.
Kosztował 170 zł. Serio?
Tak. Te nieskrzypiące, takie lepsze, kosztowały 200. Śliczny.
Prawie tyle samo.
Gorgeous. Gorgeous. Darujemy sobie unboxing szczotki do kibla.
Ze stojaczkiem, bardzo kompaktowe.
Szok.
No, widzisz, proszę. Elegancko.
Pasuje bardzo.
No.
Idealnie w sumie. Bo tam by się nie zmieściła, nie?
Nie, poza tym tam jest zlew wystający, więc też by nie...
No dobra. To tylko na maksa po prostu do tego przesuń, nie?
Żeby nie było blisko tego.
No to nie przeszkadza. W sensie. Albo co, też chciałaś tutaj mieć blat, żeby coś przygotowywać, czy?
Nie, no to... Nie, no tam będzie, dlatego przesuń to na maksa, a to bym dała tam po prostu. Po drugiej stronie całkowicie. No ładnie, naprawdę ładnie. Fajnie. Ewentualnie tak. No tak też w sumie może być, ale jest nawet lepiej chyba. To jest rzecz, na którą poświęciłam zdecydowanie najwięcej czasu. Szukałam chlebaka, który będzie w kolorze pastelowym, ale niestety wyszukiwarka nie znalazła <laughs> takiego przedmiotu. Potem chciałam znaleźć chlebak, który będzie glamour. Również nie znaleziono takiego przedmiotu. <laughs> Wow. Znam tą firmę skądś, ale nie wiem skąd. Taki ładny. Biel z drewnem. No, profeska. Super.
No, elegancko.
Jest wygodne to otwieranie? Tak. Właśnie były też takie, tak jakby z taką... O, z czymś takim jak to. Czyli tak jakby od dołu, ale przypuszczam, że to nie byłoby takie wygodne.